Według telewizyjnej prognozy pogody miała być dziś jesień. No, nie wygląda mi to na jesień. Zobaczymy, co dalej tam się dzieje w wolierkach. Najpierw zajrzymy do naszych kaczuszek. Zobaczcie, jak tu nam zasypało. No, myślałem, że nie zechcą wyjść, ale jednak <laughs> kaczuszki. No, one się nie boją tam śniegu zresztą to. No, na pewno są zaskoczone. Nie pamiętają już czegoś takiego. Tu mamy gąski. Ja już pokazywałem je niejednokrotnie. I w zeszłym roku, jak były duże mrozy. Ale tym bardziej się nie przejmują taką pogodą. Dla nich to chyba jest idealna pogoda. Jak widzicie, nawet siadają sobie na tym śniegu. I myślę, że tak będzie do końca dnia. Nie będą się wcale tym przejmować. O, już się rozkładają i im cieplutko. W sumie nie jest zimno, nie będę mówił. Wczoraj był większy mróz. Dzisiaj jest śnieg, no jest troszeczkę na pewno cieplej. Będą miały jedynie utrudniony dostęp do swojej trawki. I na pewno go nie wyciągną teraz spod śniegu. Także zostaje im tylko zboże, ewentualnie kartofelki. Ale sobie dadzą radę. W naturze mają jeszcze gorzej.